Jako Biuro Informacji Kredytowej zbieramy dane o wszystkich Polakach i większości firm, o tym, jak, jak one, jakich kredytów, z jakich kredytów ludzie i firmy korzystają, jakie spłacają, jakie są wysokości tych kredytów, jakie to są rodzaje tych kredytów, na jaki czas. I te dane statystyczne bardzo często udostępniamy na rynku poprzez różne nasze prezentacje, które robimy na różnych kongresach, ale także regularnie udostępniamy te dane jednostkom rządowym, czy to U K N F-owi, czy U K I K-owi, czy Ministerstwu Finansów, Sprawiedliwości. Zawsze jesteśmy do dyspozycji, żeby pokazać te dane. I my pokazujemy taki wymiar przede wszystkim tego, ile kredytów jest udzielanych, jaka jest jakość tych kredytów, no i jakby idąc dalej, czy ludzie nie wpadają w jakąś spiralę zadłużenia, czy nie ma jakichś złych zjawisk na rynku kredytowym. No to są bardzo ciekawe analizy. One na przykład pokazują, że w Polsce kredyt, kredyt, ukredytowienie jest nierównomierne i spłacanie kredytów też nie jest takie samo. Zupełnie inne jest na przykład w Zachodniopomorskim, e, gorsze e, i dużo lepsze w Podkarpackim. To takie dwa przeciwległe e, bieguny. E, statystyka jest bardzo ważna, żeby mieć taki holistyczny obraz e, e, kredytobiorcy. Potrzebujemy danych z różnych źródeł. E, liczymy na to, że będzie tutaj otwartość na współdzielenie danych, czy to z ZUS-em, czy właśnie z GUS-em. Od bardzo długiego czasu postulujemy, żeby te dochody albo przynajmniej informacja o składkach była dostępna za zgodą obywatela w procesie kredytowym. Czyli krótko mówiąc, że jak ktoś wnioskuje o kredyt, no to bank każe mu wykazać dochody. Pół biedy jak są na koncie bankowym, no ale jak trzeba iść do pracodawcy, wziąć z pieczątką tak, takie pismo, czy tam formularz, no to to już się robi czas, pieniądze, nerwy, często jakieś tam niespójności. My mówimy, że są sposoby i wiele krajów idzie w to, żeby ten, ten proces zautomatyzować. To jest jakby pierwsza, na pewno taka istotna dla sektora bankowego sprawa. Druga, to już powiem o tym krócej. Dobrze byłoby, gdyby niektóre branże, takie jak na przykład fundusze sekurytyzacyjne związane z firmami windykacyjnymi albo firmy leasingowe, miały łatwiejszy dostęp do B I K-u, ale też żeby mogły raportować do B I K-u, tak żeby ten obraz obywatela był taki obywatela i firmy był holistyczny, całkowity.